Cześć wam i czołem, z tej strony Makintosh i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale wideo z serii Super Mario Maker dwa, gdzie dzisiaj w programie przewidziałem najzwyczajniej w świecie tryb wieloosobowego współzawodnictwa, ponieważ mam ochotę zobaczyć, co w trawie piszczy i mam ochotę zobaczyć, jak to wygląda w środku tygodnia, w godzinach pracujących najzwyczajniej w świecie, jak szybko uda nam się podłączyć z innymi graczami oraz również sprawdzić rzecz następującą, czy rzeczywiście został naprawiony latency bug, o którym Nintendo ostatnio pisało w swoim newsletterze, że naprawili w wielu swoich tytułach multiplayerowych, czy też po prostu, które posiadają tryb wieloosobowy, naprawili latency buga, czyli błąd, który znamy w Super Mario Makerze dwa od samego początku, który powoduje, że czasami najzwyczajniej w świecie gra działa w zastraszających trzech klatkach na minutę. Tak, mam nadzieję, że uda nam się obalić mit, że Nintendo znowu coś naprawiło, bo bardzo dużo osób zawsze twierdzi, że nie wolno być takim krytycznym wobec Nintendo, bo oni się starają. Tak, ale jeżeli twierdzi się, że coś się naprawiło, by nie jaka to firma by powiedziała, czy powiedziałoby to Nintendo, czy powiedziałby to Rockstar, tak będąc, wiecie, na czasie, czy powiedziałby to Microsoft, to jeżeli którakolwiek z tych firm, jeszcze każda inna możliwa, powiedziałaby, naprawiliśmy jakiś błąd, a okazałoby się, że ten błąd dalej występuje, że w ogóle nie został załatany w żaden sposób, albo twórcom łatki wydawało się, że go naprawili, a tak naprawdę w ogóle go nie naprawili, to my jesteśmy od tego, żeby to zweryfikować i krytycznie do tego podejść i powiedzieć, hej, nie piszcie, że jesteście w stu procentach pewni, że zostało to naprawione, skoro tak naprawdę nie zostało to wyeliminowane wcale. Więc zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. A druga sprawa jest taka, chcę najzwyczajniej w świecie zobaczyć, jak dużo jeszcze punktów jesteśmy w stanie przegrać. Dlatego, nie przedłużając, zapraszam was na dzisiejszą zabawę z innymi graczami w trybie współzawodnictwa. To było szybkie, moi drodzy. Bardzo szybko nam się udało tutaj połączyć z innymi graczami. Jesteśmy Luigim i no cóż, zobaczymy Brick Breakers. Łamacze czy też niszczyciele cegieł. I oby to był poziom taki multiplayerowy, a nie poziom najzwyczajniej w świecie A, widzicie! Bez posiadania, moi drodzy, bez posiadania tutaj e, dodatkowych rzeczy pod tytułem... Okej, to było głupie, co teraz zrobiłem, ale... Ale najzwyczajniej w świecie jesteśmy na razie, słuchajcie, na prowadzeniu. Na razie jesteśmy, słuchajcie, na prowadzeniu. I to takim dość ładnym prowadzeniu. Gorzej, że straciliśmy właśnie nasz tutaj, naszą możliwość korzystania z... Aha! Oj, pięknie to zrobiłem. Pięknie to zrobiłem. I zobaczymy teraz, jak będzie wyglądać yy, końcówka poziomu. O nie. O nie. Na samym końcu żeśmy się wyłożyli. Na samym końcu Mario wykorzystał sytuację i najzwyczajniej w świecie przegraliśmy, ale naprawdę dobrze się bawiąc. Podobał mi się ten poziom, naprawdę bardzo mi się podobał ten poziom. On był skrojony typowo pod y, multiplayer, ponieważ mieliśmy różne ścieżki, wszystkie ścieżki prowadziły mniej więcej do tego samego miejsca i dziwię się, że ludzie zaznaczyli me albo w ogóle nie ocenili. Cztery punkty to nie jest źle. Mogliśmy zyskać o wiele więcej punktów, ale no przegraliśmy w bardzo, ale to bardzo ładnym stylu najzwyczajniej w świecie.
Wow! Normalnie aż mi się trochę ciśnienie podniosło na tej zasadzie, że czułem tą rywalizację. Czułem tą rywalizację i czułem też, że się prawie nie odzywam w czasie przechodzenia tego poziomu, a to coś znaczy, wiecie, tryb pełnego skupienia zawsze kiedy wchodzi jest najzwyczajniej w świecie mile widziany i cały problem polegał na tym, że nie pamiętałem, w jaki sposób tworzyć te, no, jak one się nazywają, te crate'y, ponieważ chciałem poblokować przeciwników, ponieważ pod wodą nie mogliby ich podnieść, musieliby najzwyczajniej w świecie użyć młota, którego nie mieli. A tak to trochę przewieźli się na tym, że ja posiadałem młot i robiłem wszystko za nich. Ale no cóż, na tym właśnie polega ten tryb, że czasami wydaje się człowiekowi, że to on zaraz wygra, a na ostatniej prostej ktoś wykorzysta jego nieuwagę i skończy się to, jak się skończyło w tym wypadku. No i moi drodzy, wygląda na to, że my hostujemy w tym momencie rozgrywkę. Jesteśmy tym razem Marianem, szkoda, że nie Toadette. I nie mam pojęcia, co ma oznaczać ta nazwa. Saw, czy, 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 czy o co chodzi? Zobaczymy, jak się załad... Are you serious? Tak. Już zginąłem na samym początku i podejrzewam, że ten poziom będzie bardzo, bardzo ciekawy. Jak na razie jedyna osoba, która, która w jakiś sposób radzi sobie z tym poziomem oraz lagiem, jaki tu występuje. Let's start over. Mm, hmm, tak. Gdyby to był... Gdybyśmy mówili tutaj o trybie współpracy, to zgodziłbym się na Let's Start Over. Ale to jest tryb współzawodnictwa. A ten poziom jest do przejścia, tylko że najzwyczajniej w świecie em, widzę, że pozostałym graczom, tak jak i mnie, najzwyczajniej w świecie bardzo mocno stopiły się, stopiły się, spociły się ręce oraz bardzo mocno przeszkadza lag, który tutaj mamy.
I niestety, ale nie mogę na was zbyt długo czekać. Z tego względu, że na samym końcu poziomu mieliśmy Bowsera, który na swoich plecach wiózł e, Bowsera Juniora. Poczekałbym w normalnej sytuacji na pozostałych graczy, ale nie. To nie był fajny poziom. Wybuczę go. To nie był fajny poziom i wszyscy się ze mną zgodzili najzwyczajniej w świecie tutaj. czterdzieści pięć dodatkowych punktów. Wydaje mi się, że to jest dokładnie tyle punktów, ile straciliśmy przez trzy ostatnie razy, albo i mniej niż przez trzy ostatnie razy, kiedy graliśmy w właśnie tutaj tryb wieloosobowego współzawodnictwa. To nie był dobry poziom, a jeszcze ten minimalny lag. Nie wiem, czy to będzie widać na nagraniu, ale widać, ja widziałem takie drobne przycinki, jak gra najzwyczajniej w świecie przycinała. Dajcie mi znać w komentarzu, czy wy też byliście to w stanie zobaczyć, bo wiecie, czasami jak to są takie klatkowe przycinki, to czasami z racji tego, że gra nie działa w tych pięćdziesięciu, tych sześćdziesięciu klatkach, tylko ma te swoje pięćdziesiąt osiem klatek i w niektórych momentach ma sześćdziesiąt, w niektórych momentach ma pięćdziesiąt osiem, a w niektórych momentach ma te swoje pięćdziesiąt sześć klatek, bo nie działa w idealnych sześćdziesięciu klatkach, to na przykład przez to, że ja to potem w tych sześćdziesięciu klatkach wyrenderuję, nie będziecie widzieć tego, o czym ja tutaj mówię. Dajcie znać w komentarzu, czy po prostu to zauważyliście, czy było widać takie przycinanie, taki stutter, czyli najzwyczajniej w świecie takie, wiecie, że e, e, i gra nie wie, co ze sobą e, zrobić tutaj, bo gdzieś tam problemy na łączach. Najwidoczniej nie byłem osobą, która hostowała, ponieważ nie byłoby tych przycięć. Ale mamy lag. Mamy lag, o którym mówiłem, widać te przycięcia, innymi słowy, to, o czym wspomniałem na samym początku, można by było powiedzieć, że busted, Nintendo niczego nie załatało. No tym razem troszeczkę, troszeczkę dłużej musiałem poczekać na zespół, z którym będziemy współzawodniczyć, z którym będziemy grać. Jump and Slide. Jesteśmy Toadem, jesteśmy Toadem, jesteśmy Toadem. Skakanie i zjeżdżanie w stylu graficznym New Super Mario Bros. Series. O, ho, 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 ho. O, ho, ho. O, ho, ho. Ile klatek na sekundę będziemy mieli? Hmm, można powiedzieć, że ilość klatek na sekundę w tym poziomie jest bardzo, ale to bardzo niska. A i zobaczymy, co...
Co tym razem tutaj autor przygotował. Nie wiem, jakim cudem nam się to udaje, moi drodzy, ale w takiej ilości klatek to dawno żeśmy Super Mario Makera dwójki nie mieli. Jeśli mam być szczery. Nie mam bladego pojęcia, jak myśmy to ukręcili. Naprawdę nie mam bladego pojęcia, jak żeśmy to ukręcili. Nie wiem też, w jaki sposób udało nam się pominąć tamten grzybek, ale udało się go pominąć. I największy problem teraz to będą właśnie tego typu pułapki, jak teraz widzieliście, ponieważ, wiecie, przyspieszający conveyor belt jest fajny do momentu, kiedy, kiedy jesteście w stanie zapanować nad momentem waszego wyskoku. A tutaj, ze względu na to, że gra klatkuje jak nie wiadomo co, to ja nie jestem w stanie powiedzieć, kiedy ja muszę skoczyć, żeby, żeby to zadziałało. I na przykład teraz, na przykład teraz gra całkowicie mnie tutaj, nie wiem czy widzieliście, ale całkowicie moją tutaj e, przewagę sprawiła, że ta przewaga przestała istnieć, ta duża, duża przewaga, ponieważ najzwyczajniej w świecie, tak jak może zauważyliście, gra z jakiegoś powodu uznała, że kliknąłem skok dwa razy. I szczerze powiedziawszy, nie lubię czegoś takiego. Nie lubię, jak takie rzeczy się tutaj yy, zdarzają. I jedyne, co mogę powiedzieć, to to, Że autor naprawdę, naprawdę nie odrobił zadania domowego. I hop! Tak! Udało się. Udało się. Kto zdąży, kto nie. Luigi zdążył. Czy Mario zdąży? Czy Mario zdąży? Mario zdążył. I Toadette nie zdążyła. Ocież kręcę. Ten poziom... Tak mi się zdaje, że ten poziom miał trwać parę sekund. Przepraszam, parę sekund. Miał trwać paręnaście sekund, a przez to jak pięknie lagował, to my tu siedzieliśmy i siedzieliśmy i siedzieliśmy i siedzieliśmy. I czekaliśmy, aż poziom będzie się dalej rozwijał, przeładowywał i w ogóle. I teraz nagle, wow, to, to wszystko tak, tak działa i, i w ogóle. I powiem wam, że podobał mi się ten poziom, gdyby nie... Gdyby nie to, jak pięknie on tutaj lagał. Widzę, że pozostałym też się ten poziom podobał. I serio, więcej tego typu poziomów. Tylko mniej tego typu poziomów, które tak zacinają się, które tak się zawieszają, bo serio, wszystko jest znośne i ten poziom byłby o wiele lepszy i o wiele bardziej dynamiczny, gdyby nie chodził w trzech klatkach na sekundę. A nie, wiecie, normalnie działał. Także pamiętacie, co mówiłem na samym początku? To poprzedni poziom jeszcze, jeszcze można by było powiedzieć, ten stutter, ten taki przycinanie się lekkie jeszcze było znośne. Jeszcze można było powiedzieć, dobra, to coś jest na łączach. To, to jest idealny przykład tego network laga, o którym wspominałem na samym początku i najzwyczajniej w świecie to Nintendo podobno załatało. Właśnie mieliście odpowiedź na temat tego, jak bardzo należy tym wszystkim wielkim firmom wierzyć, bo serio, to nie jest załatane. Ten błąd dalej występuje, byliście tego świadkami i najzwyczajniej w świecie jedyne, co mogę powiedzieć, to to, że proszę gro, już nie pokazuj, nie kop się sama, nie pokazuj, że jednak jakieś błędy dalej w tobie istnieją, pomimo że twoi twórcy twierdzą, że wyeliminowali jakieś błędy. I po prostu działaj. Dobrze, dobrze, cieszę się, że się zgadzamy na to. I słuchajcie, ostatnia rozgrywka w dniu dzisiejszym. Dlaczego? Z tego bardzo prostego powodu, że... Dobra, powodem nie jest to, że jesteśmy Luigi. Powodem jest to, że najzwyczajniej w świecie... No, trzeba wiedzieć, kiedy skończyć. Mamy dzisiaj dobrą passę i nie należy jej zbytnio wykorzystywać. A druga sprawa, problemy techniczne, z którymi dzisiaj e, z którymi dzisiaj się zmagamy, najzwyczajniej w świecie są bardzo, ale to bardzo osobliwe. I wow, myślałem przez chwilę, że Mario będzie chciał oszukać i będzie chciał najzwyczajniej w świecie z nami tutaj, z którymś z nas sobie stanąć. Ale widzę, że nic z tych rzeczy. Wow, dobra. Już widzę, na czym polega ten poziom. I w ogóle nie przejmujcie się tym, że widzicie, że inni, że inni gracze, że inni gracze tak mogą być przed wami w tego typu poziomach, z tego prostego względu, że najzwyczajniej w świecie liczy się to, jak ci gracze to rozgrywają i jak ich poziom jest rozłożony, bo widzicie, słyszeliśmy tylko i wyłącznie jeden, jedno kliknięcie tym, jak on się nazywa, jedno kliknięcie naszego tutaj wspaniałego klucza, a to oznacza, że tylko jeden z naszych współzawodników udało mu się tutaj, no, co nieco więcej zrobić, udało mu się ten swój poziom przejść. Słyszałem także dość blisko nas otwieranie drzwi, czyli jakiś inny gracz, jakiś nasz współzawodnik najzwyczajniej w świecie, najzwyczajniej w świecie dał radę tutaj co nieco więcej zrobić. O, i już wiemy, kto wygrał. Wiemy, kto wygrał. Nie sorry, tylko chyba, że przez przypadek... Chwila, coś się stało. If everyone runs out, co się tu... Okej. Już rozumiem, o co chodzi. Gracz numer trzy, czyli Mario. Może być ten poziom, me. Gracz, którym był Mario, widząc, że nie może już wygrać, przegrał, yy, wyszedł z gry, odłączył się od internetu, żeby nie stracić punktów. Przez co gra powiedziała, sorry, jeżeli, jeżeli najzwyczajniej w świecie któryś z was yy, straci wszystkie życia lub licznik czasu się przekręci, wówczas mecz zostaje uznany za nieważny. Tylko że my byliśmy na końcu i ta osoba, która grała Toadem, wygrała. I gratulacje dla tej osoby, ponieważ była po prostu zwinniejsza w tym, co tutaj mamy. Ale za to tak. Osoba, która grała Toadette, z jakichś przyczyn dropnęła na samym początku i widać było, że ta osoba na początku w ogóle bardzo miała chyba problemy z poruszaniem się, jeżeli chodzi o, o to, jak to wygląda. A druga sprawa, możliwe, że najzwyczajniej w świecie po tym, jak zobaczyła, jaki to jest typ poziomu, stwierdziła, no nie ma co się oszukiwać, nie lubię tego typu poziomów, więc po prostu poddam się na samym początku, bo będę to przedłużać. Niepotrzebnie będzie to przedłużanie tego wszystkiego. A jeszcze, jeżeli pozostali gracze nie są toksyczni, to poczekają na mnie i będą czekać w nieskończoność, więc no najzwyczajniej w świecie dobrze postąpiła. Zaś w momencie, kiedy tylko pojawiła się informacja, że ten S M M dwa, ten odwrócona minka, kropka, myślnik, kropka, pipe, S M M dwa, ten gracz, który grał naszym tutaj szanownym Toadem, kiedy zdobył tą pięćdziesięciocentówkę i był tą osobą, która już wiadomo, że wygra, wówczas gracz, który grał Marianem, najzwyczajniej w świecie momentalnie odpiął się od gry, bo straciłby punkty. Szkoda tylko, że w dalszym ciągu straci te punkty. Owszem, nie straci nie wiadomo ilu punktów, ale z racji tego, że odpiął się na przykład od internetu, wyłączył internet albo wyłączył dostęp konsoli do internetu, to najzwyczajniej w świecie gra uzna, że o nie, straciłeś dostęp do internetu, nie będziemy cię mocno karać, masz minus jeden punkt. Zamiast minus cztery, tak jak my dostaliśmy, bo z podniesioną głową udaliśmy się na koniec, zbliżyliśmy się do mety i uznaliśmy, że przegramy z, wiecie, z, z honorem najzwyczajniej w świecie. No dlatego, dlatego czasami warto po prostu przegrać z honorem, niźli sprowadzać się do tanich chwytów, jak to brzydko można by było powiedzieć. I tak jak mówiłem, trzeba wiedzieć, kiedy skończyć i wiem, że zagraliśmy mało, ale uwierzcie mi, patrząc na mój zegarek, patrząc ile czasu ja poświęciłem dzisiaj na czekanie oraz ten poziom, gdzie mieliśmy trzy klatki na minutę, tak hiperbolizując, najzwyczajniej w świecie wyciągnęło to ze mnie dalszą energię i z chęcią bym jeszcze pograł, ale wiem, że nie będzie mi dobrze szło, więc trzeba wiedzieć, w którym momencie po prostu powiedzieć stop, sprawdzam, kończymy na dzisiaj. I to jest właśnie ten moment. Grało się przyjemnie i prócz jednego poziomu trafiliśmy dzisiaj na naprawdę niezłą tutaj, słuchajcie, niezłą paczkę poziomów. Nie mogę nic złego o tym powiedzieć, muszę przyznać, że mieliśmy naprawdę bardzo, bardzo dobre szczęście. I wszystkie te poziomy, które trafiliśmy, nawet ten taki okropny, były skrojone pod tryb wieloosobowy. Co jest już w ogóle rzadkością, że takie rzeczy się dzieją, że takie rzeczy się przydarzają i że na ile? Cztery poziomy, cztery mecze, które dzisiaj rozegraliśmy, wszystkie z nich opierały się na poziomach wieloosobowych. To jest coś, co trzeba zanotować, słuchajcie, w kalendarzu, bo to zdarza się raz na bardzo, ale to bardzo rzadko. No i cóż, jak wam się podobało? Dajcie znać w komentarzach, ponieważ komentowanie nie gryzie i w żaden sposób również nie boli, a ja również wszystkie wasze komentarze czytam i staram się na nie odpowiadać w miarę swoich możliwości, najczęściej odpisując wam po prostu komentarzem na komentarz, aczkolwiek zdarza mi się również odnieść do waszego komentarza w którymś z kolejnych materiałów wideo z tejże serii. I to by było na tyle. Dziękuję wam wszystkim serdecznie za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, polecajcie swoim znajomym przyjaciołom, trzymajcie się, no i do zobaczenia wkrótce. Cześć!